Pierwszy kontakt seksualny w życiu jest wyjątkowym wydarzeniem także dla mężczyzny. Czasami słyszę o takich sytuacjach, kiedy zdecydowanie bardziej doświadczona partnerka związuje się ze zdecydowanie mniej doświadczonym seksualnie partnerem. I wtedy, kiedy ona wcześniej miała już kontakty seksualne z innymi mężczyznami, on nadal jest prawiczkiem, czyli jest przed swoją inicjacją seksualną. Słyszałem, że niektóre kobiety tego typu sytuacje postrzegają jako atrakcyjną, ponieważ uważają, że ten mężczyzna na pewno będzie ją pamiętał do końca życia. Z drugiej strony kobiety mogą czuć się onieśmielone, ponieważ mogą mieć takie poczucie, że tego mężczyznę trzeba dużo nauczyć, trzeba w to włożyć jakiś wysiłek. Mogą się obawiać, że taki kontakt seksualny będzie mniej wartościowy z mężczyzną. Na pewno takie, taka sytuacja może istnieć, ponieważ aby wyciągać pełnię satysfakcji z kontaktów seksualnych, trzeba mieć trochę doświadczenia. Zupełnie jak z każdą inną dziedziną naszego życia, im więcej czegoś próbowaliśmy, tym większe mamy pojęcie, jak to działa i tym łatwiej jest się nam w tym odnaleźć. Wtedy, kiedy jest pierwszy kontakt seksualny pomiędzy młodymi ludźmi, myślę, że te dziewczęta również, tak jak chłopcy, niekoniecznie koncentrują się na tym, że dla niego jest to pierwszy raz. Jest to też temat, o którym zdecydowanie mniej mówi się społecznie. Sam jestem ciekawy opinii kobiet, które mając jakieś doświadczenia seksualne, weszły w związki z mniej doświadczonymi mężczyznami.